Co można zrobić z odpadów? Okazuje się, że wiele przydatnych przedmiotów. Przekonali się o tym uczniowie klas jeden trzy gimnazjów oraz szkół ponadgimnazjalnych z terenu województwa podlaskiego. Na konkurs zorganizowany przez Stowarzyszenie Szukamy Polski wpłynęło kilkadziesiąt prac. Wśród nich znalazły się między innymi kwietniki, torebki czy zabawki. Wszystkie prace zostały zaprezentowane na uroczystej gali w Urzędzie Marszałkowskim.
Nie wiadomo, co przetrwa z naszych pokoleń jako nasz dorobek. Czy wyroby najwyższej technologii, czy dzieła sztuki, czy y, jakiegoś innego rodzaju y, twórczość typu muzyka. Na pewno przetrwają śmieci. No i to, co o nas potomni za trzysta pięćset lat będą sądzić, to pewnie będą sądzić o to, czy na podstawie tego, czy byliśmy bałaganiarzami, czy rozumieliśmy istotę tej ziemi, która wymaga szacunku, a szacunek wyraża się między innymi w stosunku do tych śmieci. Ja chcę jeszcze powiedzieć, że ogromnie fajną zaletą jest ta kreatywność tych młodych ludzi. Oni już oswoili te śmieci i to jest bardzo dobrze. Nie traktują tego jako czegoś bardzo odległego od ich świadomości. Traktują także jako tworzywo dla własnej wyobraźni.
Nagrody w konkursie ufundowała spółka Lech oraz Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego. Laureaci otrzymali tablety, M P cztery, ramki elektroniczne, stacje pogodowe, sprzęt sportowy oraz gadżety promocyjne.
Chciałem po pierwsze serdecznie podziękować Stowarzyszeniu Szukamy Polski za to, że nasza firma, moja firma, spółka Lech została zaproszona do udziału jako sponsor i patron tej wspaniałej imprezy, jaką jest konkurs plastyczny Drugie życie odpadów. My od już wielu, wielu miesięcy prowadzimy wiele akcji edukacyjnych, wpisujemy się we wszystko, co jest tylko możliwe, ciekawe, co się dzieje w mieście Białystok, ale nie tylko, bo zachęcamy również tutaj młodzież z całego województwa do tego, ażeby przyjrzeć się w ogóle zjawisku gospodarki odpadami. Nie jest to może temat zbyt wdzięczny. O śmieciach nie, nie bardzo nam się chce na, na co dzień rozmawiać, ale edukacja jest niezmiernie ważna, ażebyśmy wiedzieli, co z tym zrobić, żebyśmy nie, nie zaśmiecali środowiska, żebyśmy mogli mieć wpływ, żebyśmy dbali o to środowisko, żebyśmy mieli na co dzień czystą wodę, czyste powietrze, a odpady segregowali w odpowiedni sposób, wrzucali je tam, gdzie trzeba i żebyśmy kształtowali też dodatkowe umiejętności młodych ludzi, rozwijając ich wyobraźnię. Ten konkurs jest tego przykładem, jak wiele wspaniałych rzeczy, często użytkowych, można zrobić z dostępnych, będących pod ręką rzeczy, które wyrzucamy na co dzień, z odpadów.
Cieszę się, że Urząd Marszałkowski kolejny rok mógł wesprzeć tą fajną inicjatywę, że coraz więcej szkół bierze w tym udział, że coraz więcej uczniów. Naprawdę to jest olbrzymia radość Patrzeć, jaką radość i satysfakcję odczuwają uczniowie tych prac nagrodzonych, docenionych tutaj przez kapitułę, przez darczyńców, jak odbierają nagrody. No i mam nadzieję, że Urząd Marszałkowski również w przyszłym roku, że Stowarzyszenie Szukamy Polski zwróci się z taką inicjatywą do marszałka, a marszałek będzie mógł przyznać środki na, na kolejną edycję tego konkursu.
Kapituła oceniająca prace konkursowe miała spory dylemat, aby wybrać te najciekawsze. Dlatego przyznała trzy równorzędne pierwsze miejsca, dwa równorzędne drugie miejsca i trzy równorzędne trzecie miejsca w konkursie. Oprócz tego dwa równorzędne wyróżnienia.
To, że tak wiele prac zostało wyróżnionych i nagrodzonych, yy, oznacza, że rzeczywiście kapitule było w tym roku bardzo trudno, ponieważ prace złożone do konkursu w stosunku do poprzedniego roku odznaczają się dużo większą jakością i, estety- i estetyką, i użytkowością, i solidnością wykonania. I tak naprawdę właśnie na to najbardziej zwracaliśmy uwagę, żeby to były przedmioty, które faktycznie da się z konkursu wziąć pod pachę i używać, czy to w kuchni, czy jako torebkę, czy jako zabawkę. I żeby to był solidny produkt, żeby, żeby on się nie rozpadł przy pierwszym dotknięciu.
Nie spodziewałem się, że wygram. Tak po zobaczeniu projektów innych osób. Myślałem, że zajmę jakieś wyróżnienie, ale no jednak zająłem pierwsze miejsce, co jest bardzo dużym sukcesem dla mnie. A czy robiłem inne rzeczy podobne do tych? W sumie tak, jestem takim pomysłowym Dobromirem, można powiedzieć.
Zrobiłam tę torbę. Jakby torbę uszyłam jakby pierwszy raz <laughs> w życiu. No i trochę tam z maszyną pomagała mi mama. Tak naprawdę interesuję się robieniem różnego rodzaju plastycznych rzeczy z nie, nie to, że ze śmieci, ale z niepotrzebnych rzeczy, których praktycznie nikt by nie wziął pod uwagę. Sama w domu lubię bawić się w taką plastyczkę, zajmować się różnymi takimi no, dość nietypowymi rzeczami, przykładowo jak origami albo jak wycinanki różnego rodzaju, które są dość nietypowe, jeżeli chodzi o to. Potrafię zrobić inne rzeczy, które tutaj właśnie <laughs> dołączyłam do torby. Normalnie bym wyrzuciła połowę tych rzeczy, ale że usłyszałam o tym konkursie, to no cóż, to zrobiłam właśnie z tych rzeczy torbę.
Na pewno nie spodziewałem się, że wygram. Było to dla mnie wielkim zaskoczeniem, bardzo miłym zaskoczeniem. Będę, myślę, że będę się starał kontynuować to, robić to właśnie prezenty dla znajomych i taki jest mój na razie cel. A to tak przyszło z zaskoczenia, tak, tak patrzyłem, że u mnie w pokoju jest tak pusto, przydałby się fotel. I tak sobie myślę, a zrobię sobie taki fotel, będę miał na czym siedzieć, czytać książki. I tak właśnie zrodził się ten pomysł.
Raz robiłam y, podobną rzecz, tylko wózek dziecięcy. Tak zobaczyć, jak to się robi. Trochę długo się robiło, no bo za pierwszym razem, y, ale taką jakąś fazę załapałam, żeby to robić. I mi się podoba w ogóle różne rzeczy z tego robienia. Y, no, nie spodziewałam się, że wygram, bo myślałam, że są lepsze ode mnie osoby, a tu takie zaskoczenie.
Do tegorocznej edycji konkursu napłynęły trzydzieści trzy prace. Jest to więcej prac niż w roku ubiegłym, z czego się bardzo cieszymy. Mamy nadzieję, że w przyszłorocznej edycji konkursu tych prac będzie jeszcze więcej. W sumie osiem szkół zgłosiło pracę do konkursu. Jest to również więcej szkół niż w roku ubiegłym, co nas bardzo cieszy. Myślimy, że konkurs się będzie rozwijał, jest na tyle ciekawy i prace są tak ciekawe i pomysłowe, że uczniowie z chęcią będą uczestniczyć w kolejnych edycjach. Zapraszamy serdecznie do udziału.